Joł siemanko, z tej strony pakizu i dzisiaj gramy w FIFA dwadzieścia. Dzisiaj gramy Euro dwa tysiące dwadzieścia, Polska, Szwecja. Mm, I zobaczymy. No i lecimy do meczyku.
Dzień dobry Państwu, przed nami mecz towarzyski reprezentacji narodowych.
Fajna piłka.
I powiem, że choć to spotkanie towarzyskie, to jestem przekonany, że emocje gwarantowane.
Teraz lecimy to i... Ciu, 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 ciu.
A to spotkanie będą komentować Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski.
No nie.
Dla części piłkarzy to test i doskonała szansa na zapewnienie sobie częstszych występów w kadrze.
Nie, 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 nie.
Piłka idealnie za plecy obrońców.
Jak?
Znakomicie teraz rozczytał zamiary przeciwnika i inteligentnie przechwycił piłkę.
Dobrze. Szybko.
Popatrzmy, w jakim składzie zagrają dzisiaj biało-czerwoni. Drużyna zagra ofensywnym wariantem systemu cztery pięć jeden, więc chyba nie będzie problemu z rozgrywaniem piłki.
Bardzo popularne ustawienie, które pozwala zdobyć przewagę w środku pola.
Nie, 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 nie.
Pomocnicy aktywnie włączają.
Dobrze.
Nie miał żadnych problemów z łapaniem tego dośrodkowania.
Do Lewandowskiego.
Robert Lewandowski, polski napastnik, znany głównie z niemieckiej ligi.
Robercik.
Czego można się spodziewać po jego grze?
Mocnymi stronami Lewandowskiego są umiejętność dryblingu i wykańczania akcji.
No nie.
Potrafi jednak też grać długimi podaniami.
Jak to zwalił?
Jest świetny technicznie, a do tego niesamowicie silny. Potrafi przytrzymać piłkę i zaczekać na kolegów z drużyny.
Polska. No, no.
Gwizdek sędziego wolny dla Szwedów.
Nie gadaj, że czerwona.
Słusznie, zamiast sięgnąć po kartkę, tylko upomnienie.
Następnym razem chyba na tym się nie skończy.
Uff, już się bałem. Kojcie.
Na powtórce widzimy wyraźnie, że był tutaj faul.
No ale wjechałem mu w piłkę, a on się mojej nogi przy... Co mu się... Co mojemu się stało, jak wjechałem? Ale on się mojej nogi przywrócił, no. Coś wielkiego. Wielkie halo z tego robią.
Robin Quaison.
Nie, po co tak lekko?
Lewandowski.
Ale Lewandowski po prostu.
Ależ przeczytał to jak profesor.
Robercik.
Albin Ekdal.
Mam nadzieję, że Robercik będzie grał tak jak z Hiszpanią.
Ekdal. Robin Quaison.
Nie tak jak z...
Atakują Szwedzi.
Nie, dobrze, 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 nie, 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 dobrze.
Ekdal. Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala.
Dobra. Grosik.
Piotr Zieliński. Kamil Grosicki.
Dobrze. No i lecisz, gro...
Udana górna piłka, obrona przeładowana, mogą nie zdążyć z reakcją.
No nie, spalony, no.
Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać.
To nie Lewandowski powinien być na spalonym? Tak coś mi się wydaje. Bo Lewandowski to napastnik i w ogóle. Ten teges. Nie, nie.
Tracą piłkę po tym podaniu.
Nie, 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 nie. Nie atakujcie mnie. Proszę, ja jestem przytulny, tylko was pokonam.
Mikael Lustig.
Jest coraz bliżej bramki. Zobaczmy, co zrobi. Dobrze, w tempo, będzie szansa.
Nie. Nie. Nie.
Ma dobrą okazję do strzału. Tak, gol!
Na serio?
Pierwsza bramka! Teraz już powinno być łatwiej.
Na serio?
Zespół, który prowadzi, może grać na większym luzie. Z kolei druga drużyna ma jasny cel.
Myślałem, że
Trzeba gonić wynik.
<laughs> pod pachą mu przeleciało i, i, i łatwo.
Dośrodkowanie dobre, a jeszcze lepiej zachował się partner w polu karnym. Piękna, klasyczna akcja oskrzydlająca.
Totalnie pod pachą.
Nic nowego, ale to zawsze dobrze wygląda i jest piekielnie skuteczne.
Dobra, lecimy, Robercik.
Ta bramka daje Szwedom prowadzenie.
Do przodu, koledzy z ławki.
No ładnie!
Robercik, Robercik, Robercik.
Bardzo ładnie!
Cyk, cyk, Szymański.
Sebastian Szymański.
Cyk. No nie, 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 nie. Nie.
Ładne, udane przejęcie.
Nie!
Rywal traci piłkę.
Przewrócił się o piłkę. Szybko. Dobrze.
No i strata piłki.
Uuu, nie, robi się ostro.
Emil Forsberg szykuje się do dośrodkowania.
Robi się ostro. Robi się ostro.
Jest obrońca i znakomicie zablokował.
Dobrze.
No, musi uważać.
Krychowiak, Krycha, Krycha, Krycha do Robercika, Robercik!
Mają teraz trochę miejsca. Ten kontratak jakby przygasł teraz. Krystian Bielik. Robert Lewandowski.
Nie, Robercik, no!
I Gronqvist wyjaśnia sytuację.
Co ty zrobiłeś, Robercik?
Tomasz Kędziora.
Robercik, no. Nie wierzę.
Dobrze teraz odczytał intencję, przejął piłkę. Robi się niebezpiecznie.
Robercik, Robercik.
Lewandowski i tak oto tracą piłkę.
Ech. No świetnie.
Berg.
Po prostu
Larsson. Marcus Berg.
świetnie, że haha.
Ładnie grają. Taka klepka w języku piłkarskim.
Właśnie przegrywam z dwa zero, a nie.
Quaison!
Myślałem, że jakoś to lepiej wykorzystają.
No, wychodził tam sam na sam.
O, spalony?
Podniesiona chorągiewka. No i mamy spalonego.
Tak. W sumie gdy...
Wyszedłby na czystą pozycję i mógłby zmienić wynik, ale niestety spalony.
A w sumie to dobrze, bo i tak gdzieś jak gdyby był to gol, to by się nie zaliczył się.
Grzegorz Krychowiak.
Krycha, Krycha, Krycha.
Krystian Bielik.
Bielik. A można na niego mówić orzełek.
Kędziora. Glik.
Ha?
Piotr Zieliński. Grzegorz Krychowiak.
No nie, no była akcja.
Można powiedzieć, że to ciekawy, towarzyski mecz. Jednobramkowa przewaga i kto wie, czy tak już nie pozostanie.
Robercik. Zero. Oni mają jeden, jeden, jeden. Bramki, bramki, strzały celne, strzały. Ale my mamy więcej posiadania piłki. Ale mamy dokładność podań większą.
Kurczę, no są lepsi. I teraz oni. A, Zieliński, lecimy z kontratakiem.
Grę po przerwie wznawiają Szwedzi.
Zieliński, no. Teraz Robercik się odpala? Nie, nie odpala się. Nie, nie.
Forsberg.
Kędziora, Kędziora. No, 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 no.
Co teraz zrobi?
No, no, no. Lik.
Emil Forsberg.
No.
Dośrodkowanie na środek pola karnego.
Dobrze.
Znakomicie bramka.
Dobrze. Szczęsny.
Ma piłkę, co z tego wyniknie?
Dobrze. Dobra.
Jest groźnie, może strzelać!
Teraz trzeba się uspokoić.
Ależ kapitalna interwencja, znakomicie złapał.
Kurczę. Szczęsny to ten dobry. No nie.
Pierwszą połowę może zaliczyć zdecydowanie do udanych. Pokazał się z dobrej strony.
Belgia.
Jak dotąd zalicza dobry występ. Jego bramka pozwoliła drużynie objąć prowadzenie, które potem udało się utrzymać do przerwy. Może jeszcze nam tu dołoży kolejny.
Mm.
Gol! Kolejny do kolekcji, mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać!
O Boże.
Doskonale to rozegrali. Udało się zdobyć bramkę. Popatrzmy, kapitalna technika, prawdziwy wirtuoz lewego skrzydła.
Genialne dośrodkowanie, ta piłka nie mogła nie trafić do siatki.
Co za główka, kapitalna bramka, znalazł się w idealnym miejscu.
Wielokrotnie powtarzałem, piłkarz też musi pracować głową.
Drugi gol, mamy dwa do zera, ale nic nie jest jeszcze rozstrzygnięte.
Teraz się uspokoić. No spokojnie.
Kamil Glik.
Żeby przynajmniej honorówkę strzelić.
Trener uznał, że pora dać odpocząć niektórym ze swoich zawodników i szykują się zmiany.
To powinno ożywić sytuację na boisku.
Nie.
Jan Bednarek. Przed nami końcowe trzydzieści minut.
Rybus, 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 rybus.
Ruszył do przodu całkiem udanie.
Nie zwal tego.
Zagrywa piłkę na dalszy słupek.
Nie.
Dobra obrona!
Eee, eee, eee. Nie przechytrzysz mnie. No i przy... Nie.
Sporo miejsca na skrzydle.
To jest jakiś...
Emil Forsberg. Gospodarze mogą teraz dośrodkować.
Forsberg. Berg. Nie, nie, nie.
Olsson!
Uff.
Nie ma gola, piłka mija bramkę.
Jankowski. Olson. Olson szedł na bramkę. Nie, czekaj. To, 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 to no, na ławkę. Dobra. Taktiko, podania.
Grzegorz Krychowiak.
Głupi Jaś, tylko na ziemi.
Maciej Rybus.
No, grać będą teraz w innym składzie. Szykują się zmiany.
Rezerwowy przygotowuje się przy linii bocznej.
Szybko, tutaj cyk, no do krychy.
Grzegorz Krychowiak. No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu. Berg. Zobaczmy, co zrobi.
No nie, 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 nie.
Emil Forsberg.
Berg.
Forsberg.
Forsberg.
Wspaniale obronił, świetnie wyłapał tę piłkę. Oj, nieudany wykop piłki przez bramkarza.
Nie, co ja zrobiłem?
Zrobiło się bardzo niebezpiecznie.
I to jeszcze bardziej niż bardzo.
Zostawił za sobą trochę boiska.
Czy ja to wybiłem, czy to jakoś...
Piłka odbita i będzie rzut rożny. Aż dziw, że trener zdecydował się go zdjąć.
Jakoś...
Zagrał na maksimum swoich możliwości.
No dobra, jednak to wybiłem.
Piłka dośrodkowana z ro... Dobrze piąstkował przy tym rzucie rożnym.
Dobrze.
Nie próbował łapać piłki.
Nie, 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 nie.
Zagranie na dalszy słupek.
O.
No i zmarnowana okazja na podwyższenie prowadzenia.
Już myślałem, że strzeli. Ale było tak bliziutko. Cyk, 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 cyk.
Grzegorz Krychowiak.
A pyk, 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 pyk. Ogrywamy ich na I Q.
Trener uznał, że pora na zmiany.
A rezerwowy na pewno da z siebie wszystko.
Atak biało-czerwonych.
Szybko.
Ma czas i miejsce.
Nie.
Świetna obrona bramkarza.
Nie.
Wyszedł w górę, wyciągnął ręce i ładnie wyłapał to dośrodkowanie. Albin Ekdal. I pozostaje osiem minut do końcowego gwizdka sędziego.
Ekdal. No nie. Nie gadaj, że nawet honorówy nie strzelę.
No, bardzo ładnie przeciął to podanie.
Dawajcie, Polacy, rodacy.
Sebastian Szymański. Robert Lewandowski.
Robercik, no. Ty to się jakoś nie starasz.
Ma piłkę, co teraz zrobi? Dośrodkowanie w pole karne. Walczą piłkarze o pozycję.
Ja.
Ale to wybronił. I będziemy mieli zmianę w drużynie Szwecji.
Ja nie mogę. Czekajcie, ktoś u mnie do zmiany. Wszyscy tu są tak na połowie, tylko Lewandowski nie, co nie? Bo czemu by nie?
No ładnie!
Ja tu muszę zmienić taktykę.
Bardzo ładnie!
Patrzcie, tutaj trzeba ich postawić o tak.
Gol!
A Grosickiego wystawić bardziej tu. Tego wystawić jakoś tu, pomiędzy nich tak. Szymańskiego też tu jakoś. Bielika też tu jakoś. No. Tylko tak tych zbliżyć do siebie. O, jakoś tak. No i Bednarka i Glika trochę o tu.
I czemu ja tego wcześniej nie zrobiłem? Teraz się tak zastanawiam. Lecimy dalej z meczem. Dobra, odbij głową.
Znowu celne podanie tego zawodnika. Krystian Bielik, Glik, Sebastian Szymański. Ciekawe, jak to rozwiąże. Szykuje się do dośrodkowania. Robert Lewandowski!
Nie! Jak?
Jak on to obronił?
Jak właśnie, jak on to obronił?
Strzał z bliskiej odległości rzeczywiście popisał się doskonałym refleksem.
Dobrze zachował się bramkarz.
Nie no, on jest jakimś przepotężnym bossem. Szefem jakimś jest. Ja nie mogę.
Przed sekundą arbiter zakończył to spotkanie. No niestety w tej towarzyskiej potyczce nie udało się zwyciężyć. Zobaczmy, co zrobi.
Ach, niestety. Lewandowski miał w ogóle najsłabsze. Kędziora miał najlepsze? A nie, Bednarek też miał najlepsze. Ale że Lewandowski prawie miał najsłabsze, bo Szymański miał osiem, nie, nie, pięć, osiem, a Lewandowski ma sześć zero. Kurde, jakieś to dziwne. A kto miał najlepszy występ? Berg. Ale nie, z Polski. Wstęp. No. A chcę Polaków. O. Bednarek. U, Bednarek dużo. Rybus też dużo. Bielik też dużo. Krychowiak też dużo. Szymański tak średnio. Grosik też tak średnio.
Gol!
No tutaj miał ten. Jakoś to jest, niestety. To już będzie tyle w tym odcinku. To pa pa.